Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Boga dzieje się tak, jakby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boga? Lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn, wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Święty Paweł pisze dzisiaj do Koryntian i do nas: mamy nadzieję i chcielibyśmy raczej opuścić nasze ciało i stanąć w obliczu Pana, przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy z nas otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele. Dla Pawła to jest perspektywa nadziei. On mówi, mamy nadzieję i chcielibyśmy opuścić ciało, stanąć przed Panem, zdać sprawę z naszych uczynków. Ta perspektywa w was też budzi nadzieję? A w Pawle ewidentnie tak. Kiedy ta perspektywa może budzić nadzieję? No kiedy, wtedy, kiedy ja się wsłucham w tę dzisiejszą Ewangelię. Wtedy, kiedy zgodzę się, że ta Ewangelia jest o mnie i o moim życiu. Ziarno wrzucone w ziemię, najmniejsze ze wszystkich. Nigdy do końca nie kochamy, nigdy do końca nie jesteśmy cierpliwi, nigdy do końca nie jesteśmy dobrzy. Poeta pisze, za każdym naszym poświęceniem stoi egoizm jak kościsty sufler.
Nie potrafimy dawać ani wybaczać w sposób pełny, doskonały. Zresztą Paweł mówi o tym, mówiąc o uczynkach dokonanych w ciele. Bo nawet najbardziej wzniosłe nasze czyny, dokonujemy ich w ciele, w tym znaczeniu, że dokonujemy ich jako ludzie, to znaczy będąc ograniczonymi. Dlatego mogę znaleźć nadzieję w oczekiwaniu na to, że kiedyś stanę przed Chrystusem i zobaczę, jak On patrzy na mnie, na moje życie. I będę w stanie na swoje życie popatrzeć Jego wzrokiem w taki sposób, w jaki On patrzy. I że wtedy będę w stanie dostrzec, ile tam po stronie wieczności wyrosło z tego, co tutaj było najmniejszym ze wszystkich nasion. Jeszcze jednym wysiłkiem, jeszcze jednym wybaczeniem, jeszcze jednym słowem, jeszcze jednym gestem pomocy, nigdy doskonałym, zawsze jakoś ułomnym, biednym, zawodnym, bo ludzkim. Mamy nadzieję, że kiedyś staniemy przed Chrystusem. Zobaczymy, jak On na nas patrzy i będziemy w stanie popatrzeć tak sami na siebie. Na całe to dobro, z którego utkana jest nasza codzienność, choć ono nigdy nie jest doskonałe i na sto procent. Wiara jest o tej nadziei, a w związku z tym jest także o cierpliwości. O cierpliwości do siebie i do tego drugiego obok. Do tego, co robimy, do naszych starań, a także o cierpliwości do życia, a w pewnym sensie również o cierpliwości do Boga, który jest Panem każdego najmniejszego ziarna, każdego najskromniejszego zasiewu, każdego wzrastania, owocowania i żniwa w czasie, który On wybiera, a nie my. Może po tę cierpliwość dziś tutaj przyszliśmy, po tę nadzieję na ten kolejny tydzień. Cokolwiek się w nim wydarzy. Amen.